Ja myślę, że należy przede wszystkim docenić organizację przedsiębiorców, że właśnie rozpoczęła cykl debat o ważnych kwestiach z punktu widzenia polityki publicznej państwa, rozpoczynając od spraw wyzwań wynikających z demografii, z badań, analiz, które wskazują, że się starzejemy, żyjemy coraz dłużej i przede wszystkim rodzi się też coraz mniej dzieci. Te dyskusje związane z uwarunkowaniami demograficznymi mają różny wymiar. One w pierwszej kolejności muszą dotyczyć szeroko rozumianego rynku pracy. Nie tylko diagnozy aktualnej sytuacji, a więc liczby zatrudnionych, struktury wiekowej, form zatrudnienia, ale także tej tendencji na przyszłość, kiedy rzeczywiście będzie ubywało osób aktywnych ekonomicznie, bo to wynika z demografii, a przybywało osób kolei, z kolei pobierających różnego rodzaju świadczenia. Na tle sytuacji rynku pracy trzeba w sposób szczególny, mając na uwadze też kwestię dzietności, polityki na rzecz rodziny, uwzględnić wskaźniki zatrudnienia kobiet, które powinny ulegać też zmianie z punktu widzenia ilości pracujących kobiet, a więc trzeba podejmować szereg działań takich, aby też kobiety mogły na nowo podejmować pracę, wracać na rynek pracy i również myśleć o działaniach takich, które po prostu są dostosowane do ich możliwości łączenia tych obowiązków opiekuńczo-zawodowych. Z punktu widzenia sytuacji kobiet trzeba powiedzieć tak, że są lepiej wykształcone w Polsce, ale jednak poziom ich wynagrodzeń jest zdecydowanie niższy niż mężczyzn. Mamy do czynienia z luką płacową, która wynika historycznie z takiej segmentacji, gdzie mamy branże zawody, w których kobiety dominują, to jest też sektor publiczny, a więc potrzebne też są takie zmiany, które by uwzględniały wyższy stopień aktywności zawodowej kobiet związany z unowocześnieniem gospodarki, z awansami, z digitalizacją i tymi podobnymi kwestiami.